Jesteśmy w centrum Primošten. Także rozpoczynamy nowy odcinek. Witamy Was serdecznie. Musimy znaleźć parking przede wszystkim, aby móc przejść się.
I standardowo, jak ja to lubię powtarzać, bardzo dużo polskich tablic rejestracyjnych.
Tak. Także Polacy lubią to miejsce, widać.
Tak. O, zapowiada się ciekawie.
Czyli tu gdzieś trzeba parkować.
Tak. Tu wjeżdżamy. Wygląda jak jednokierunkowa. Tak, tu się nie dostaniemy. Tak, to już musimy parking szukać. Ale popatrz, tu stragany są. O, to już mi się podoba.
Czyli tu jest parking. No świetnie.
Tak, tu jest parking.
Znajdziemy miejsce. Zobaczymy, ile kosztuje.
Dwa miejsca.
Dla inwalidów 2 godziny gratis.
Zarezerwowane. A to jest problem w tych miejscowościach, że wszystko zarezerwowane.
Ale nie ma.
Jesteśmy we wrześniu.
Był parkometr. No nie ma miejsca. Wrzesień. Wszystko zajęte. A, znalazł. Jemu się udało.
O, cicho, cicho.
Będzie? Będzie.
O, że nam nikt się nie wyprzedzi.
I zaparkowaliśmy tuż przy plaży. Także plaża tutaj jest bezpośrednio przy apartamentach. Fajnie. Pięknie. I gorąco. Także i tam widzicie jest kościółek. A dmuchańce jeszcze stoją. Wyobraźcie sobie, że wszystkie parkomaty nie działają, są zepsute. I teraz musimy iść na koniec praktycznie tutaj tego parkingu, aby wykupić bilet. Już ludzie mają mandaty wystawione, więc to trochę jest nie fair, bo nawet nie zdążysz wykupić, dostajesz mandat. Ciekawe, czy ten będzie działał. No jakaś komedia. 3 po drodze, 2 albo 3 były już niedziałające. No fajnie. I co?
3 euro godzinę.
Działa?
Działa, 3 euro godzinę.
Knajpka, plac zabaw.
Tu widać jakie mury obronne.
Wejdziemy chyba tutaj najpierw.
Zostało tu.
Ładnie.
No i Renault czwóreczkę.
Ale fajnie. Chorwacka flaga powiewa.
Jak tak widzę te Renault 4, ile jest w Chorwacji, to mam wrażenie, że to chyba sami Francuzi przyjechali tymi Renówkami.
<laughs> A tutaj jakaś estrada, scena. No chyba pójdziemy w te uliczki może. Tam nie będzie tak gorąco.
Tak. No, ale już mi się tu podoba, ładnie to wszystko wygląda.
Bardzo ładnie. Mhm.
Teraz wchodzimy na tą całą wyspę. Półwysep, ja mówię wyspę, to półwysep. Zobaczcie, tutaj te wszystkie kamienice są odremontowane. Także naprawdę się postarali. Super, super. No. Już na takie znowu. O to, co lubimy.
Piotrek lubi bawić się.
Zobaczcie, tutaj taka ręczna robota z kamyków.
Now I understand what happened, but now what should be changed more?
Fajnie to wygląda. Tego jeszcze nigdzie nie widziałem.
Change should be
Zobaczcie.
that here the cross on the front side of the ring, this one was under this one.
To cała biżuteria. A i tu też są te zabaweczki, co pani mówi.
First it was a problem with this one, and we put it under, like you told me. And now
A naprzeciw wszystko jest ze spawanych drutów, śrubek. Zobaczcie, super. Każdy coś wybierze dla siebie. To fajne rzeczy na prezent. Coś z autami. Fajny taki sklepik. O, Izabela mi znikła.
Zobaczcie, z zewnątrz wszystko ładnie wygląda. A tu jeszcze są takie pozostałości. O, jest Izabela tam na górze. Robi zdjęcie.
To jest cmentarz przy cerkwi.
Zobaczcie, i tu odpalę świeczuszkę. Zobaczcie, jak ładnie z muszli. I tutaj chciałbym wam powiedzieć taką dygresję, że tutaj nawet niektórzy zmarli mają widok na morze. A to jest z góry widać jak w Dubrowniku dachy. Ale to są też szare, ciekawe, z kamienia, a nie z dachówki. O, Izabela by poleciała. Ale zobaczcie, to jest to, co mówiłem wcześniej. To jest chyba Mekka Renault 4. Chyba sami Francuzi musieli tutaj przybić, zacumować statkiem i poprzywozić renówki czwórki. Na każdym kroku. <laughs> Jakiś sklepik artystyczny. O. Ha. Jaka ławeczka.
Hello.
Hello.
Jakie tajne dojście. Uff, zgrzani jesteśmy.
Cykady.
Pogoda lipcowa dosłownie.
Niestety jest zamknięte, czynne jest od 18 do 22 i płatność tylko gotówką. No trudno. Ale tak patrzymy, że widok nie jest taki jakiś... No jest ładny, ale dachy jednak są. <laughs> Więc nie narzekając. Ale możemy na menu spojrzeć. Otrzymasz kamyk? I tam pisze bistro panorama. Tutaj restaurant. <laughs> Fleischplatte dla dwóch osób 36 euro. Aha, to po angielsku jest. To może jest po polsku? Nie, nie ma. Czyli mięsna plata 36 euro. To najlepiej po chorwacku. Aha, za osobę 18. Rybnej platy nie widzę.
No to też taka okrągła. Cevapi, Peletina, Siverina. Zobaczcie, i doszliśmy do takiej skarpy i stąd by można było spokojnie skakać.
Już tak pana nagraliśmy w Dubrowniku. Nie w Dubrowniku, Makarskiej.
Tak.
Pamiętasz? Koło Sveti Petar.
Pamiętam, pamiętam.
Skakał.
No wygląda to ciekawie.
Myślę, że z tej półki tutaj skaczą.
Ale świetnie to jest. To jest takie otwarte morze.
Może się.
Wiesz co, chciałem tak popływać trochę takim jachtem, ale tak z wiatrem. Nie silnikiem, tylko z wiatrem, bo ten na silniku ciągnie, ale tamte dalej to tylko wszystko z wiatrem. Zobaczcie, jak to jest. Polska. Siema!
Chyba nie usłyszę.
Siema! Nie słyszę, za głośno tam jest.
Flaga powiewa.
Primošten jest piękny.
Gdybym nie chciała iść na restaurację, nie zaszlibyśmy tutaj.
No, byśmy szli naokoło ten koło. Byśmy zeszli tam na dół, koło tak, no, już mam plan.
Skąd ty to wiesz? Tak?
Tak.
Co ty wiesz więcej niż ja? Coś czytałeś tutaj.
Nie czytałem, tylko planuję po prostu przestrzennie.
Coś mi ściemniasz.
A ziomek będzie skakał.
Który?
A ten będzie skakał.
Skąd wiesz?
Widzę, bo się zaglądał. Stąd kiepsko skoczyć.
O Boże, to tu masakra skoczyć.
No ale stamtąd mówię, będzie skakał.
Nie gadaj.
No mówię, jest nakręcony.
To byśmy go nagrali, jakby skakał.
No będziesz skakał?
Chyba tak.
I skąd skaczesz?
Serio?
No tutaj to widzę kamienie są.
Szukam miejsca.
To my cię nagramy na YouTube'a to wrzucimy. Naprawdę.
Dobra.
Mamy kanał na YouTubie.
To żebyś sobie głowy nie roztrzaskał albo coś takiego, żebym nie musiał za tobą skakać.
Jejku, ale się trochę boję.
Jak roztrzaskam, to nie pytajcie.
<laughs> Nie no, to tym bardziej nie trzeba.
A robiłeś to już?
Jeszcze raz?
Czy robiłeś to już wcześniej?
Tak, robiłem.
Tak? O kurczę.
No nie wiem, to może shorta nagraj.
Wow! Serio skoczył? <laughs> Wow, no to prosimy o lajka. <laughs> Super.
Super ziomek!
Jestem pod wrażeniem, serio.
Wow.
Tu jest wysoko.
Ziomek! Trzymaj, będziesz mógł się obejrzeć.
<laughs>
Witam. Siema.
Dzień dobry.
Dobry, jest na YouTubie także.
<laughs>
Super, dzięki bardzo.
Trochę za szybko skoczyłeś, bo nie zdążyliśmy ustawić kamery.
Rodzina 4+1.
Tak.
Tak.
Gdzieś za 2-3 tygodnie będzie odcinek także.
Dobra.
No, będziesz nagrany, będziesz miał uwieczniony swój skok.
<laughs> Skok.
No, także mega zrobiłeś to.
Super, dzięki bardzo.
Super.
Fajnie.
Miłego.
Chcecie dzieci 20 i 16 lat, także to już kawalerii. A jeden to piesek też w domu został. Zwiedzamy tu wszystkie okolice.
Państwo pytają, gdzie dzieci.
Tak. No, bawcie się dobrze.
<laughs> No nie spodziewałam się, że pan Polak. <laughs> Taki odważny. No fajnie, pozdrawiamy całą ekipę.
Ale skok w wykonaniu pierwsza klasa, tak.
Pozdrawiamy was. <laughs> Rewelacja.
Miejscówkę macie super.
Wiecie co? Dotarliśmy do następnej knajpki. Restauracji, konoby, zwał jak zwał, Tramonto. Ale też nieczynna. <laughs>
Już wiem, jaki będzie tytuł.
Tak.
Primošten nie chce nas nakarmić.
<laughs> Dobre. Także no niestety, nie tym razem.
A tu naprawdę fajny widok.